W dniach od 27 do 29 stycznia odbędą się w Złotowie obchody 67. rocznicy przyłączenia ziemi złotowskiej do macierzy. Choć impreza odbywa się trzeci raz, już wpisała się w kulturalny kalendarz naszego miasta. Tym razem obchody tej rocznicy potrwają aż 3 dni. O to, dlaczego warto uczestniczyć w imprezach towarzyszących obchodom, zapytaliśmy Grzegorza Tylusia.
Warto przyjść przede wszystkim dlatego, że jest to bardzo ważna rocznica dla każdego mieszkańca tak naprawdę Złotowszczyzny i nie tylko. A przede wszystkim również warto dlatego, że w tym roku będą to obchody trzydniowe. Od 27 aż do 29 stycznia, czyli od piątku. W piątek zaczynamy prelekcjami w szkołach dla młodzieży z historii właśnie II wojny światowej, mając do dyspozycji eksponaty żołnierzy z Wału Pomorskiego, rekonstruktorów. W sobotę żywa diorama historyczna koła zajezdni PKS w niewielkim lasku na końcu Alei Piasta, między godziną 13 a 16. No i punkt główny tak naprawdę programu, czyli rekonstrukcja historyczna już w niedzielę, w południe, w miejscu, gdzie zawsze przyjeżdżał cyrk, czyli ulica Sosnowa Partyzantów. Będą to na pewno duże obchody, przede wszystkim jeżeli chodzi o rekonstrukcję, ponieważ w udział wezmą dwa czołgi. Jeden z nich to jest czołg niemiecki typu Pantera, drugi czołg T-34, jeżdżące, strzelające, ponad 100 rekonstruktorów historycznych, strona niemiecka, strona polska, działo ZIS-3 z Torunia, wielu pasjonatów, broń, pirotechnika na wysokim poziomie. No i miejmy nadzieję, że dopisze również dobra pogoda, ażeby mógł wziąć w tym udział również samolot, który nadleci w barwach rosyjskich, czyli z wielkimi gwiazdami na skrzydłach i dokona zrzutu bombowego, nalotu. No, całość uświetni oczywiście oprawa muzyczna, dialogi, na pewno jak będzie to wydarzenie bardzo, bardzo duże dla miasta. No i oczywiście proszę też przyjść w piątek na godzinę 17 na cmentarz wojenny w Złotowie przy ulicy Staszica. Odbędzie się apel poległych, również przyjedzie wojsko z jednostki, które odda salwę honorową, strzał. Będą złożone wiązanki, wieńce, kwiaty, więc warto na pewno przyjść i uczcić w ten sposób te obchody.